Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielu, a to jest, jak widzicie, dokładnie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Gears of War Ultimate Edition. Oczywiście kontynuujemy nasze przeprawy wraz z całą naszą ekipą przez fabrykę. Fabrykę, nie wiem, jak ona się kurwa nazywa, powiem wam szczerze, ale nie o to w tym chodzi. Tu chodzi o soczysty rozpierdol, no i tylko to się liczy.
Can we please just leave?
No. We've got work to do.
Please! If we stay here, they'll kill us for sure. Relax. Stop it! Bunch of bloodthirsty fascist pigs.
To chyba ty. My tu tylko przyszliśmy wykonać robotę, no stary. Musimy rezonator odpalić. O właśnie, rezonator. W poprzednim odcinku zapomniałem tej nazwy kosmicznej, ale teraz mi się przypomniało akurat, także to jest właśnie rezonator.
If we cut through here, we'll be all right.
Dokładnie tak. Dawno nie było żadnego, powiem wam szczerze, tego, co mnie aż dziwi, więc gdzieś tu powinien być ukryty.
Got one! Shit, he's gone.
Nie wiem, na ile safety jest przechodzenie przez to, ale powiedzmy, że troszeczkę będzie. Dobra, chyba tak bardzo safety nie jest jednak. Okej, czyli ta trasa jest niezbyt safety. Trzeba się cofnąć w takim układzie, bo pamiętam tą misję dobrze. Ej, dom, no chyba cię pojebało, bo ja cię nie mam jak podnieść nawet. Okej. I tu mamy nasz element, świetny.
No dobra, udało się. Nice. Co, tylko my przeszliśmy, a reszta spadła? Wiem, pamiętam, że kiedyś też jak grałem, to spadłem, no ale kurwa. Teraz mi się udało akurat przejść. Więc brawo ja. Chłopaki chyba tam... O nie, przyszedł nie wiadomo skąd, ale przyszedł dom. O i właśnie tu jest ta cała maść śmieszna. Ale tu będzie to troszeczkę chyba trwało, z tego co pamiętam. Obrona właśnie przed tymi skurwysynami. O tak, to pamiętam, tutaj troszeczkę trwało.
Incoming! They're everywhere! There's too many!
Dziadostwo nadchodzi.
On the wall! Scratch one grub.
Dobra, Dominik, tak robimy takie 5-0, ja że tak bym powiedział. Czyli plecy, plecy. Ty mi plecy, ja tobie plecy. Mam nadzieję, że to wyjdzie, ale oczywiście z NPC-ami nigdy to nie wychodzi. No chyba nie. Chyba skończyli, bo coś dziwne to aż było dla mnie. Wow. Przestraszył mnie skubaniec, bo nie spodziewałem się go. No i dokładnie pierdol się. Nie wiem, czy to dobry rewir w ogóle, jaki obraliśmy, ale weźmy sobie przynajmniej ammo, a w tą stronę chyba, dokładnie w tą stronę mamy iść w dół. <clears throat> Pistolet snap? No nie, no wolę rewolwer, szczerze, jak mam wybierać. Aha, dobra, co tu się robiło? To jest pytanie.
Can't stop the train, baby.
No i jest i pociąg stary.
<laughs> You guys look good. Oh, smell good too.
Jest Bird.
I don't want to hear it, man.
Ciekawe.
Not a word.
A nasz czarnuch został zgubiony chyba.
Whatever you say, man.
What about the resonator, Cole? Still in one piece?
You know it. The train is a smooth ride.
Szkoda, że nasz czarny gościu, nasz przyjaciel zniknął gdzieś.
I saw something up high.
Dobra, chłopaki. Plecy, plecy bym powiedział. Akcja. Szarańcza nie.
Can't get a target!
Tutaj nie będziemy walczyć z szarańczą, tylko cały czas z tymi. Chociaż nie, dobra, cofam, to chyba tam jest szarańcza. Mi się wydawało, że ta misja skupiała się właśnie tylko na tych gównojadach. Ale jak do nas nakurwiają, no to trzeba doma uratować. Kurwa, jesteście obok niego metr. Obok.
Nice!
Nie jesteście w stanie go uratować. No ja cię pierdolę, chłopaki, weźcie się w garść. Nie zmieniam, powiem wam szczerze, broni, bo moim zdaniem Lancer jest najlepszy i do tego jakiś silny odpał i do tego rewolwer i granaty, no i kurwa. Niebo w gębie, nic więcej nie trzeba. Takie jest moje zdanie. Dobra, bo ja się tak oddalam, oddalam. Ale to nie jest chyba zbyt safety.
Ah, you're blocking my shit.
Masz dziadostwo na ścianie? Jest dziadostwo od chuja. Dobra, gdzie jest pociąg i reszta ekipy?
Oh, yeah.
Ja pierniczę, ile tego jest tu.
Form up.
Chłopaki, tak. Formujemy się, bo naprawdę mnie to denerwować zaczyna. I gdzie to dziadostwo się chowa? Ciężko to w ogóle wyczaić. O.
All in.
Right behind you.
Gdzie jest kurde reszta ekipy? Coś ich zgubiłem. Okej, wybaczcie to cięcie chwilowe. Znaczy cięcie. Mamy pauzę. Gdzie oni kurde są?
Regroup. You're blocking my shots. Regroup. Regroup.
Albo tu gdzieś jest szarańcza jeszcze jedna. Albo jakiś ścierwojad, albo... No nie wiem. Bo muzyka nie ucichła, wiecie co to jest? Aż dziwne. Kol, masz coś tutaj? No nie wiem. To się ścięło, niby czemu? O co tu chodzi? Nie, nie wiem, coś mi się chyba spieprzyło, wiecie co? Wczytajmy ostatni punkt kontrolny, bo naprawdę coś się chyba spieprzyło i coś nie działa tak, jak działać powinno. Mi się wydaje.
I saw something up high.
Dobra, wchodzimy tu jeszcze raz.
Jeszcze raz trzeba ich wybić wszystkich, wybaczcie mi to.
Oh, yeah.
Ale no niestety coś się przycięło chyba, mi się wydaje.
Come on!
Bo to tak nie powinno wyglądać, zdecydowanie.
Oh, yeah!
Nie patrzcie, czekajcie, ilu ich jeszcze zostało?
Regroup!
Tam chłopaki coś chyba mają, czy nic? No to ciekawe. Nie wiem, co się stało, powiem wam szczerze. O dobra, może faktycznie został jeszcze jakiś... Ile tego dziadostwa może być? No bez kitu. Nie przesadzajmy. Nie wiem, czy my wszystkie wybiliśmy, czy...
Oh, shit.
Może tu już trzeba wejść? No aha, tu są drzwi jakieś.
Dead! Jack, open that door. Throwing frag!
Okej. Boomer po prostu, trzeba było tutaj przywalić interakcją. A nie, ja się przestraszyłem, co się dzieje. Myślałem, że kurde, coś ze mną jest nie tak czy coś. No tu się okazuje, że to boomer był ukryty sprytnie.
Sweet.
Dobra, wymiana na Lancera oczywiście. Nie będziemy się bawić w żadne dziadostwa. I ten snap też mi niepotrzebny.
Man, you shitheads need to get in your own cart. No way am I standing next to you. What? Let's just get this over with.
Będziemy kolejeczką jechać, ale się cieszę, powiem wam szczerze, naprawdę. Zabawa będzie przednia.
Control, this is Delta. We're at the cart control room.
Copy that, Delta.
Everybody, grab some ammo.
O, zabawa będzie przednia, na pewno. Dobra, co, wsiadamy. Ja jestem, kurde, gotów, normalnie jak w wesołym miasteczku, powiem wam szczerze. <laughs> Zresztą zobaczycie sami.
Let's do this thing.
Jadę z Colem? McTrainem? Nie, z domem jadę. Trzeba oczywiście czyścić przy okazji, jadąc kolejką teren z szarańczy, ale bardzo przyjemna misja, powiem wam szczerze.
Control, we're headed into the furnace. Divert the carts. Anya, we're moving into the fire. Reroute! Anywhere, now! Nice!
Nice. Tylko niech tutaj nie wpadamy przypadkiem, bo mi się to nie uśmiecha.
Oh, yeah.
Umierać przypadkiem znowu. Albo się łapać za głowę, co mam zrobić. Dobra, puśćmy Cola McTraina.
You guys okay? Barely.
Come on, baby. The train's at home on the rails.
A nie, to dom pojechał. A Cole to w ogóle jakąś inną trasą pojechał z Birdem, ale okej. Wow, no i patrzcie, tutaj jest cała pompownia tego dziadostwa praktycznie.
I'm out.
Dobra, pasuje ich tak trochę pocisnąć może.
Ah, damn!
Albo nie, bo w sumie już stąd wyjeżdżamy, więc tak średnio bym powiedział. Za to sobie przeładujmy wszystko ładnie, żebyśmy na czyścioszka wyszli. Wziąłem ten pistolet niepotrzebnie, bo on jest tak dziadowski, powiem wam szczerze,
Got another!
że naprawdę.
Ah, come on!
No idą, idą, idą. Okej, no to w dół zjeżdżamy w takim układzie dalej. Ale ta wycieczka ogółem będzie króciutka z tego co pamiętam. Zaraz będziemy chyba kończyć już. Niestety. Najfajniejsze jest to, że szybko się kończy, nie?
What the hell is that doing here?
Checking tickets?
Sprawdzał bilety. Ha, dobrze mu poszło. No i niestety ten zajebisty motyw się skończył. Wow, wow, wow. Przeleciał dom? Przeleciał. A nie, to Bird.
That was fun. Control, this is Delta.
Zajebiście było, nie?
Do you read?
I copy. You're almost there. The drilling platforms are straight ahead in the core room.
You guys hear that?
Yep.
Then move out.
Ej, nic nie widzę. Czuję się, jakbym oślepł. No okej, no to do przodu. Lecimy dalej, w dół. Cholera, schodzimy w dół, w dół i w dół. Później trzeba będzie do góry wyjść. No, otworzyły się drzwi.
This place is a freaking mess.
Ale dalej idziemy dwójkami, jak dobrze widzicie, tylko teraz ja idę z Birdem, a Cole poszedł z Dominikiem na odmianę, tak przy okazji. Trzeba jakieś zmiany wprowadzać w teamach. No i bardzo spoko, bo cały czas też z domem cisnę, no to bez przesady. W tym chapterze bardzo nam właśnie ścierwojady przydaje się strzelba, jak dobrze widzicie. Są bardziej na wybuchające. No zwykłe to jeszcze tam można, wiecie, z pięści pocisnąć, czy tam przeciąć, czy coś w tym deseń. Tutaj to akurat to
Control, this is Delta. We've entered the core room.
Stand by, Delta.
nie tak śmiesznie.
I'm raising the platforms for you.
Dobra, no to teraz jeszcze przygotować platformę. Kurde, boomer. Ej, my mamy naszego, no bez jaj. My musimy się swoim zająć.
Oh, yeah!
Każdy się zajmuje swoim boomerem.
Fun. Remind me to thank Anya. Everybody, get on your platform.
Platforma i w dół, dokładnie, będziemy się wiercić.
Control, this is Delta. We're on the drilling platforms.
Copy that. Sending platforms down now. Once you're in the mine, you'll need to find the pumping station and plant that resonator. Get it done before dawn. You don't want to be there when the krill come back.
It's go time, baby.
Czas ruszać maleńka. <laughs> Świetne. Ale wiecie co? Nie, przecież mi się kurde gierki pomyliły. Chyba. Bo tutaj będziemy właśnie montować rezonator, jeszcze będziemy z Brumakiem walczyć i w ogóle tutaj w tych podziemiach, ale w dwójce chyba, o ile to nie dobrze pamiętam, w dwójce, tak, przecież zwiedzaliśmy taką lokację podobną, gdzie walczyliśmy z takimi bestiami dziwnymi i śmiesznymi jednocześnie.
Stinks down here. There's krill shit everywhere. All right, enough. Let's get this done and get out of here before the krill come back.
I heard that.
O, jak dobrze pamiętacie, albo nie pamiętacie, bo nie oglądaliście, no właśnie, to w dwójce było. Też jeździliśmy po takiej kopalni, znaczy po takim ośrodku badawczym, gdzie później walczyliśmy z takimi dziadostwami w komorach. Trochę zmutowanymi, bym powiedział. Akt trzeci dalej. Brzuch bestii oczywiście. Teraz pytanie brzmi, w którą kurwa stronę iść? Czy tam całkiem na dół? No nie wiem, ja bym tam poszedł. Znaczy tam się, a właśnie, tam przecież jest ten. Nawet oznaczone, że tam jest ten. Dokładnie. Dogtag. Świetnie. Kolejny do kolekcji. No i właśnie teraz będziemy te tunele wszystkie podziemne zwiedzać tutaj, wszystko tak, to właśnie w tej części. W dwójce się zwiedzało tą chyba taką właśnie, tak coś w tym stylu,
Okay. We can't take a chance with the resonator. Cole, Baird, you two stay here and guard the merchandise. Hey, you don't have to tell me twice. We'll radio you when it's all clear.
tylko bardziej takie laboratorium, ośrodek badawczy trochę większy. Tam właśnie były akcje z komputerami, które po prostu były nastawione jakby na rozmowę z nami. Komputery czaicie. Program był ustawiony na rozmowę specjalnie z nami. Sztuczna inteligencja tam była zawarta, bo to w dwójce było dokładnie tak. Teraz sobie przypominam wszystko.
I don't know, man.
Being underground like this gives me
Tutaj będzie jeszcze Brumak przecież.
Go in, we're gonna plant the resonator, and then we're gonna leave.
Później będzie ucieczka z tego dziadostwa całego. Jeszcze będziemy tam w rezydencji Feniksa chyba. Feniksów.
Scratch one grub.
No troszeczkę jeszcze zostało nam tego. Ale dam radę, spoko. O, ho, ho. Póki już że się tak ześlizgnęli we dwóch jeszcze, no ale okej. A ci na beczkę.
Great.
A McTrain?
Yeah. Baird, we ran into a problem. You and Cole are gonna have to find an alternate route.
Roger that. We're moving.
We'll see you there.
Przecież oni chyba w trzech polecieli, mi się wydawało. No dobra, mi się chyba coś źle wydawało.
Ah! Damn! Oh, yeah!
O jasna kurwa. No dobra. <laughs> Jeszcze raz. Nie było tego, uznajmy. Ale widzieliście agresywne podejście do agresywnych przeciwników. To jest to. Kurwa, wyładować dwa strzały z granatnika, nie trafić jeszcze nikogo tym. To trzeba być chmielem urodzonym. No nie, wiecie co, no. To są żarty.
Multiple contacts! Can't get a target!
Dobra, ostatni strzał. A tu już się pojawiają inne szarańcze, jak dobrze widzieliście. Te takie, nie te właśnie typowe ścierwa, takie typowe. Nic nie. Nie, dobra, pierdolę to, bo to nie ma sensu, powiem wam szczerze, teraz się wkurwiłem. <laughs> Muszę zrobić przerwę, bo naprawdę się czuję zmęczony. Już jest kurde godzina pierwsza, za 5 godzin trzeba wstać, no niestety, także cóż. Ja się z wami pożegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście widzimy się w następnym odcinku. No i to by było na tyle i cześć wam wszystkim.